Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W przypadku BMW X2 F26 z lat 2018 do 2021 lewy tylny zamek drzwi może wymagać wymiany z powodu zużycia mechanizmu, luzów przekładni lub uszkodzenia wewnętrznych elementów. Aby rozwiązać ten problem, potrzebne będą śrubokręt, szczypce do usunięcia zacisków oraz nowy zamek z kompatybilnymi parametrami. Rozpoczynając pracę, upewnij się, że samochód jest wyłączony i zabezpieczony. Zdejmij panel drzwiowy, odłączając przewody elektryczne i usuwając szyny zaciskowe. Następnie odblokuj mechanizm zapięcia, usuń starą cząstkę, a następnie wstaw nowy zamek, dokładnie przyciskając elementy mocujące. Sprawdź, czy ruch drzwi jest płynny i nie ma luzów. W trakcie montażu zachowaj ostrożność, aby nie uszkodzić cienkich elementów panelu. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z instrukcją obsługi samochodu. Gdzie kupić nowy zamek? Rekomendowane są sklepy online oferujące części oryginalne lub wysokiej jakości analogi. Sprawdź kod produktu, aby upewnić się, że pasuje do Twojego modelu. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.